Cześć, Łukasz Wacławski, Bingo Szkolenie Psów. Moi drodzy, dzisiaj temat o zachowaniach, temat behawioralny. Spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego pies robi te wszystkie złe rzeczy, te, których nie powinien. Dlaczego goni deskorolki, dlaczego goni rowery, dlaczego szczeka na sąsiada, dlaczego wyrywa do drzwi, kiedy ktoś zadzwoni czy zapuka. Wszystko to, co nam przeszkadza. Kiedy dzwonią do mnie klienci właśnie z tego typu problemami, zazwyczaj opowiadają o tym, że mają super psa, który na co dzień w większości sytuacji jest fantastyczny, natomiast jest taki procent zachowań, z którymi trudno żyć. I to jest prawda, tak jest zazwyczaj. Mamy dziewięćdziesiąt pięć procent super psiaka i pięć procent takiego psiaka, z którym nie da się żyć. Ale grunt w tym, żeby nad tymi pięcioma procentami popracować. Pomogę Wam zrozumieć, w jaki sposób to robimy. Na początek musimy uświadomić sobie, że każdy ssaczy mózg na tej planecie podlega wszelkim prawom chemii i fizyki. Oznacza to też tyle, że może się zmęczyć. Przekłada się to na nasze zachowania w ten sposób, że nasza silna wola, nasza samokontrola są zasobami wyczerpywalnymi. I tak samo jest u psa. Każdy pies ma taki punkt zapalny, po którego przekroczeniu wybucha, tak? Dzieją się te wszystkie złe rzeczy. Idziemy z psem na spacerze, on widzi innego psa, reaguje. Został przekroczony ten próg reakcji. Jest kilka elementów, które spiętrzają się w naszym codziennym życiu i w życiu naszego psa, które prowadzą do przekroczenia tego punktu zapalnego. Pierwsza rzecz, na jaką patrzymy, to jest zdrowie. Jakbyśmy sobie narysowali tutaj prostą i odkładamy nasze warstwy stresu. Zdrowie. Pach. Zwłaszcza jeśli zachodzi nagła zmiana w zachowaniu psa, musimy zawsze przyjrzeć się zdrowiu. Ale nie tylko kiedy zmiana jest nagła, ale zwłaszcza kiedy jest nagła. To znaczy psa może coś boleć. Czy psa boli głowa? Myślę, że tak, tylko nie jest nam w stanie tego powiedzieć. I wyobraźmy sobie, co się dzieje, kiedy nas boli głowa. Wstajemy rano, boli nas głowa albo boli nas gardło. Czujemy się źle, czujemy się gorzej, jesteśmy bardziej reaktywni i skłonni reagować w sposób, w który byśmy nie zareagowali w innej sytuacji. Jesteśmy bardziej skłonni wybuchnąć. Nasz, nasz element zdrowia może już powodować przekroczenie tej, tej granicy naszego wybuchu. Więc zawsze, kiedy mamy nagłą zmianę zachowań, udajemy się do lekarza, żeby przebadać psa, czy nie bolą zęby, czy nie ma jakichś zmian kostnych, jak wygląda kwestia związana z hormonami, ogólny stan zdrowia, kondycja psa, to wszystko ma znaczenie. Jedzenie, bardzo ważny element, często pomijany, nie zdajemy sobie sprawy, jak dieta może wpływać na, na zachowania. Drugi bardzo ważny element w naszym modelu spiętrzonego stresu to styl życia.
O co chodzi w tym elemencie? Chodzi o to, że pies genetycznie jest zupełnie innym stworem niż człowiek. My wzięliśmy psy do naszych domów, naszych mieszkań wcale nie tak dawno, jakieś sto lat temu. Zmiany genetyczne nie zachodzą tak szybko. Pies jest wciąż członkiem natury. Pies żyjący e, tak jak kiedyś żyły e, psy, to jest pies, który robi jakieś trzydzieści kilometrów dziennie, to jest pies, który poluje, pies, który pracuje ze swoim człowiekiem nad jakimiś e, konkretnymi zadaniami, to jest pies, który ma kontakty społeczne dobre, a nie tylko mija się gdzieś tam w, w ciemnym zaułku z innymi psami, czy w windzie się spotyka, co doprowadza do e, eskalacji e, i nerwów. To jest pies, który się bawi, pies, który ma co robić w swoim życiu. W tej chwili nasze psiaki, patrzymy na, na psiaka miejskiego. Myślę, że nie, nie pomylę się dużo, kiedy powiem, że średnio nasze psy spędzają pewnie ze dwadzieścia trzy godziny na dobę w domu. To są trzy spacery po dwadzieścia minut. Taki człowiek pracujący tak, tak, tak działa i tyle czasu często psom poświęcamy. Nie mają psy możliwości zre- zrealizowania swoich y, codziennych potrzeb, dlatego to zwiększa ich poziom stresu. To jest tak, jakby ktoś nam zabrał nasze ulubione hobby, coś co bardzo kochamy robić i nagle od jutra tego nie robimy. Czujemy się na pewno wtedy dużo bardziej zestresowani, napięci, czegoś nam w życiu brakuje. Pomyśl o swoim hobby, zobacz, jakby ktoś ci to hobby zabrał, e, czy ma to dla ciebie znaczenie, czy nie. Trzeci element, klarowność. Tutaj wchodzą nam wszystkie elementy związane z codziennością psa, z domowymi zasadami, z komunikacją z psem na co dzień, to jak my z psem generalnie e, współpracujemy, rozumiemy się. Im więcej jesteśmy w stanie poukładać i dać psu poczucie tego bezpieczeństwa, poczucie tej stabilizacji, tej klarowności, tym jest on spokojniejszy. Im mam tego na co dzień mniej, tym będzie czuł się gorzej, bardziej zestresowany i ten element będzie nam znaczył coraz więcej i coraz bliżej będziemy do naszego punktu zapalnego. Punkt kolejny. Smycz. Niepozorny element, ale jakże ważny w życiu codziennym naszych psów. Bardzo często mamy sytuację, w której pies na smyczy ciągnie, szarpie, wyrywa. Przypomina to sytuację, tak jakby ktoś nas trzymał za kaptur i tak nas przez życie prowadził. Chcemy z tym walczyć. Tymczasem smycz nie może być narzędziem restrykcji dla psa. Pies musi rozumieć smycz jako narzędzie komunikacji. I to jest nasza robota, żeby psa nauczyć, na czym praca ze smyczą polega. Po to, żeby się z nim na co dzień lepiej komunikować. Kiedy jesteśmy uwagę psa w stanie odwrócić w sposób skuteczny i konsekwentny, pies uczy się, jak może sobie inaczej poradzić z, ze swoimi wyzwaniami. Dlatego element pracy ze smyczą jest właściwie tym, co od razu na początku wprowadzam z większością moich klientów, bo bez tego po prostu nie da się na co dzień funkcjonować, zwłaszcza z psiakiem, który jest blisko pod tym punktem reakcji, pod tym progiem zapalnym.
I element ostatni to jest ten element, z którym zazwyczaj dzwonią właściciele psa. To jest ten, ta reakcja, ten bodziec, to co się dzieje. To, co się dzieje, e, sprawia problem. Czyli właściciel dzwoni, mówi: mój pies wyrywa e, do innych psów, chce je zjeść. Mój pies goni rowery, mój pies robi to, mój pies robi tamto. To jest to wszystko, co widzimy. I z tym dzwonią właściciele do behawiorysty. Natomiast zobaczmy, ile mamy elementów po drodze do przepracowania. Kiedy ktoś skupiłby się tylko i wyłącznie na tym elemencie, czyli skorygował, przekierował e, uwagę psa, cokolwiek innego, zawsze będziemy mieli taką sytuację, że te problemy będą powracały. Jeżeli pies jest generalnie, jego stres jest tutaj nawarstwiony bardzo mocno, przepracujemy jakiś bodziec, czyli przepracujemy na przykład to, że przestanie nam wyrywać do rowerów. Jest super, praca się udała, sukces. Natomiast mija tydzień, dwa, trzy, okazuje się, że zamiast rowerów zaczyna nam szczekać i wyrywać na przykład w stronę dzieciaków. Czyli to będzie powracało, będzie się odnawiało, jeśli nie przepracujemy każdego z tych elementów. I teraz nasza praca, praca trenera, praca behawiorysty, to jest praca, która polega na wchodzeniu w poszczególne te elementy i rozpracowywaniu ich tak, żeby jak najlepiej tą codzienność poukładać. Dzięki temu możemy zredukować poziomy stresu i mamy wtedy duży zapas do naszego progu wybuchu. Na tym polega moja praca na co dzień. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam. Dawajcie znać. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.